Dzień dobry, tu Koleczkowo. Rozpoczynamy projekt Łączenie ma znaczenie. Tytuł tego naszego zadania, Łączenie ma znaczenie, odzwierciedla prawdę, że każdy człowiek, każda jednostka ma naturę społeczną i dąży do kontaktu z innymi. Łączność z drugim człowiekiem jest szczególnie ważna wtedy, kiedy człowiek znajduje się w wieku zaawansowanym, jest stary i nie posiada naturalnych relacji z środowiskiem społecznym. Łączność ma znaczenie wtedy, kiedy człowiek z różnych powodów doświadcza izolacji społecznej i takim ważnym powodem może być bezdomność. I trzecia y, sytuacja, kiedy łączność ma znaczenie, to wtedy, kiedy jednostka z powodu różnych okoliczności życiowych jest samotna lub czuje się osamotniona. Moja wypowiedź będzie starała się rozwinąć te trzy punkty. Pojęcie starości, pojęcie izolacji społecznej, a także pojęcie samotności i osamotnienia. Nie jest łatwo określić wiek człowieka starego, odpowiedzieć na pytanie, co to znaczy człowiek stary. Zależy to od wielu kryteriów. Na przykład, gdybyśmy przyjęli kryterium historyczne, to okazuje się, że w okresie prehistorycznym ludzie żyli krótko i już trzydziestolatek uchodził za starca. W okresie wieków średnich ludzie dożywali zaledwie do trzydziestu pięciu do czterdziestu lat i właśnie czterdziestolatek był osobą starszą. Kiedy ja w latach dziewięćdziesiątych realizowałam projekty z myślą o beneficjentach, seniorach, to projekty te były kierowane do osób pięćdziesiąt pięć plus. Dzisiaj podobne zadania społeczne są kierowane do osób, których wiek to osiemdziesiąt lat życia i więcej. W sensie medycznym starość to moment, w którym uległy zużyciu wiodące systemy, wiodące narządy w organizmie człowieka i zgodnie z kryteriami medycznymi moment ten rozpoczyna się między sześćdziesiątym a sześćdziesiątym piątym rokiem życia. Ale w sensie społecznym czy psychologicznym o jednostce starej mówimy wtedy, że jest to osoba, która jest cywilizacyjnie wyłączona, która nie potrafi dopasować się do wymogów współczesnego świata, ponieważ nie nadąża za zmianami, które w tym świecie się pojawiają.
Garść ciekawostek. Jak długo żyli ludzie, których uważamy za najstarszych? Prawdopodobnie najstarszą kobietą na świecie, przynajmniej w czasach, od których, w których mogliśmy rejestrować te fakty, fakty długiego życia, była francuska Jeanne Calment, która przeżyła sto dwadzieścia dwa lata i sto sześćdziesiąt cztery dni. Zmarła w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym. Mniej więcej w tym samym czasie żył mężczyzna, Japończyk Kimura, który, który żył lat sto szesnaście i pięćdziesiąt cztery dni. Obecnie najstarszą żyjącą osobą na świecie jest Japonka Tanaka, która urodziła się w roku tysiąc dziewięćset trzecim, zatem ma sto siedemnaście lat. W Polsce najstarszą osobą jest pani Tekla Juniewicz, która urodziła się dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset szóstego roku i ma obecnie sto czternaście lat. No właśnie, ale gdy mamy tak dużo lat, czy na pewno musimy być apatyczni, smutni, samotni, bez jakichś perspektyw? Czy na pewno tak? Często osoby starsze kojarzone są z takim stereotypem człowieka bezwolnego, zależnego, biernego, wyizolowanego. Ale gdy zapoznałam się przed laty z pewną dewizą życiową amerykańskiego dziennikarza Larry King, to on napisał tak: mam osiemdziesiąt lat i nie wiem, co będę robił, jak dorosnę. Mam osiemdziesiąt lat i nie wiem, co będę robił, jak dorosnę. To ciekawe, prawda? Ponieważ to bardzo bliskie jest temu, co rzekł tygrysek do przyjaciela swojego, do Kubusia Puchatka. Powiedział tak: no dalej, brykajmy. Zatem, drodzy seniorzy, nie przejmujmy się tym, ile mamy lat. Dalej, brykajmy. Jakie mamy główne y, problemy starzenia się człowie- człowieka, symptomy starzenia się człowieka? No na ogół definiujemy starzenie się poprzez to, że pogarsza się nasz stan zdrowia, że często temu pogorszeniu stanu zdrowia towarzyszy obniżenie sprawności fizycznej, zwłaszcza intelektualnej. Żyjemy coraz dłużej, ale niestety im dłużej żyjemy, tym częściej doświadczamy różnych form demencji, zwłaszcza bardzo ciężkiej choroby, choroby Alzheimera. Starość oznacza również osłabienie więzi społecznych, ogólne pogorszenie jakości życia. Oznacza również obniżenie materialnych warunków życia. Osoba starsza często doświadcza ubóstwa.
Osoba starsza często doświadcza samotności, izolacji społecznej. Nie interesuje się rzeczywistością, nie uczestniczy w wydarzeniach publicznych, politycznych, kulturalnych. Często o osobie starszej mówimy i myślimy jako o osobie, która jest zależna od innych, która straciła sprawczość w życiu, nie podejmuje decyzji, nie wyznacza sobie celów, nie doświadcza jakichś inspirujących, nie ma doświadczeń, niczego ciekawego, nic ciekawego nie dzieje się po prostu w jej, w jej życiu. Jakie są izolacji, przyczyny tej izolacji społecznej? No bardzo różne. Oczywiście niewątpliwie stan zdrowia, starość sama w sobie y, przyczynia się do tego, że no, jesteśmy zamknięci w mieszkaniach, prawda? Ale też czasami ludzie nas y, opuszczają, nie nawiązują z nami kontaktu wtedy, gdy gorzej wyglądamy, jesteśmy gorzej ubrani, brzydko pachniemy. Czasami to, że jesteśmy inni, prawda? Mamy inne wyznanie, inne pochodzenie społeczne, mamy inną przynależność narodową, nasze zachowanie jest dziwaczne. To też sprawia, że doznajemy izolacji społecznej. Ubóstwo. Ludzie boją się ludzi ubogich, bo niektórzy uważają, że ubóstwo jest zaraźliwe i nie daj Boże przejdzie na innych, prawda? Więc jakby daleko obchodzimy tych, którzy są ubodzy, bo obawiamy się, że czegoś od nas będą chcieli. Bezdomność, stereotyp bezdomności, prawda? My w naszym projekcie chcemy pokazać tą bezdomność z innej perspektywy, pokazać, że osoby bezdomne są interesujące, ciekawe, pełne życia, że też mają coś do powiedzenia. Sytuacja pandemii nas, prawda, ogranicza. Nie możemy wychodzić tak często, jakbyśmy chcieli, nie możemy spotykać się ze znajomymi, z rodziną. To, to wszystko sprawia, że zamykamy się w domu i oglądamy telewizor. Telewizor z jednej strony jedyny przyjaciel, a tak naprawdę dla naszego intelektu, dla sprawności naszych procesów poznawczych największy wróg. Bezdomność to szczególna forma izolacji społecznej. Bezdomność zawsze prowadzi do izolacji, bo ludzie boją się osób bezdomnych. Bezdomny znaczy inny. Ja pozwolę sobie zacytować y, opinię Romualda Guta, który pisze w ten sposób. Inny to każdy, kto odbiega od przeciętnej normy środowiskowej pod względem upodobań, trybu życia, ubioru, budowy ciała, sposobu reagowania na określone bodźce. Jeśli odbiega od normy, jest tym samym, uwaga, anormalny. Innych skazuje się na wykluczenie i funkcjonowanie na obrzeżach życia społecznego. Jak zatem czują się ludzie, którzy są inni, gdy traktujemy ich jak osoby anormalne? A teraz może moment na krótką refleksję. Cóż ciekawego napisał kiedyś Kubu, powiedział kiedyś Kubuś Puchatek.
Szukamy domu, ale ciągle znajdujemy tę dziurę w ziemi. Może jeśli zaczniemy szukać tej dziury w ziemi, to znajdziemy dom. Dziura w ziemi to po prostu fundament. Czasami brakuje fundamentu. Żeby stworzyć dom, w sensie nawet niekoniecznie budynku czy mieszkania, ale dom w sensie takiej metafory. Dom, czyli miejsce, w którym czujemy się potrzebni, zauważani, kochani, to musimy stworzyć podstawę relacji społecznych. To wtedy możemy powiedzieć, że możemy tworzyć coś na kształt domu, czyli takiego możemy tworzyć miejsce, w którym będziemy czuli się dla innych ważni. I jeszcze jedna refleksja. To znowu <laughs> mówi prosiaczek. Ojej, jak dobrze być w domu. Każdy z nas ma to doświadczenie, gdy wracamy z jakiejś podróży, wycieczki, nawet wtedy, gdy mieszkaliśmy w fantastycznych warunkach, to jednak bardzo pragniemy odnaleźć się ponownie w domu. Dom to najważniejsza sprawa dla każdego z nas. Jakie są formy izolacji społecznej? Przeróżne. Izolacja społeczna to nie tylko zamknięcie w jakimś pomieszczeniu, budynku, ale również brak relacji społecznych, zerwanie relacji z innymi ludźmi, brak komunikacji, a czasami ostracyzm, czyli taka, powiedziałabym, bardzo silna forma, najbardziej przykra forma wyobcowania społecznego. Jakie są skutki izolacji i ostracyzmu? No są skutki takie, że człowiek nie może rozwiązywać żadnych swoich, nawet najprostszych problemów, nie może zrobić zakupów, nie może pójść do lekarza, bo nie ma z kim, prawda? Nie ma do kogo zadzwonić, nie ma z kim porozmawiać. Czuje się osamotniony i samotny. Wiele osób w takich okolicznościach doświadcza zaburzeń psychicznych, takich jak depresja czy psychoza starcza. U większości ludzi w takich okolicznościach występuje regres procesów intelektualnych. Jest wiele badań z zakresu y, prac dotyczących przyczyn otępienia i choroby Alzheimera, które wskazują na to, że poza czynnikami biologicznymi takim ważną przesłanką choroby Alzheimera jest właśnie brak relacji społecznych. To najbardziej ludzi upośledza. Izolacja społeczna oznacza również spadek aktywności ogólnej, oznacza bierność fizyczną, społeczną, obywatelską, kulturalną. Taki człowiek traci orientację w wydarzeniach codzienności, ma niskie poczucie wartości. Często też się uzależnia. Ludzie starsi może w mniejszym stopniu uzależniają się od alkoholu, ale bardzo często uzależniają się od telewizora, bo telewizor to dla nich jakiś kontakt, ale niestety kontakt destrukcyjny. Samotność, osamotnienie to są pojęcia bliskoznaczne. Tutaj może nie będę wchodziła w jakieś ujęcia definicyjne tych, tych pojęć, bo może to nie, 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 ma, nie miałoby sensu przy tego typu relacji, którą dzisiaj przygotowujemy. Warto po prostu powiedzieć, że samotność to jest stan faktyczny. Człowiek jest pozbawiony relacji z drugim człowiekiem. Osamotnienie to stan psychiczny towarzyszący braku relacji z innymi osobami. Ludzi skazujemy i na samotność, i na osamotnienie. Bywa, że samotność czy osamotnienie bywają konstruktywne wtedy, kiedy ktoś podejmuje się jakiejś aktywności twórczej, ale na ogół samotność i, i osamotnienie niosą destrukcję. Niosą destrukcję. No bywa też tak, że ktoś wybiera samotność. To są bardzo rzadkie przypadki, nawet osoby bezdomne. To bardzo rzadko możemy odnaleźć ta, taką sytuację, że ktoś mówi o tym, że wybrał sobie samotność. Na ogół jednak ludzie są y, y, wyobcowywani przez innych, są wykluczani przez, y, przez społeczeństwo. Osoby samowykluczające się y, bywają, ale one się samowykluczają z powodu na ogół y, jakichś, prawda, poważnych, poważnych uzależnień. Ale rzadko się zdarza, że człowiek sam wybiera samotność, bo ma taki po prostu cel życia. Jest to rzadki przypadek. Także osamotnienie to aspekt zewnętrzny samotności, to pozostawienie jednostki przez inne osoby, brak zainteresowania ludzi jakąś jednostką, która jest zależna, która jest osobą słabą. To dotyczy obecnie właśnie naszej sytuacji, osób starszych, pandemii. Czy my się zajmujemy, czy w ogóle myślimy o tym, że ktoś nie wychodzi z domu, że dawno nie, sąsiada nie widzieliśmy na ulicy, prawda? Czy myślimy o tym, czy on ma jakieś potrzeby ważne do zrealizowania? Czy myślimy o tym, czy mo- po, mo- moglibyśmy być pomocni? Powinniśmy jakby myśleć tak bratersko, bardzo społecznie o potrzebach ludzi, którzy, którzy są w takiej właśnie zależności i izolacji. Jak przełamywać tę izolację? No próbować nawiązywać łączność, zadzwonić do kogoś, zapukać do sąsiadów, porozmawiać z kimś, zapytać, w czym mogę pomóc. Próbować się integrować. No jeżeli nie możemy z powodu pandemii integrować się w jakichś klubach seniora, prawda, czy, czy w parku, czy, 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 czy w jakimś innym miejscu, czy w domu sąsiedzkim, to możemy integrować się chociaż w taki sposób, że do kogoś zadzwonimy albo odnajdziemy się na Facebooku. Możemy podejmować jakąś aktywność, pójść na spacer. Możemy wyznaczać sobie jakieś atrakcyjne cele, na przykład porządkowanie zdjęć. Nasze zachowanie musi być zmienne, adaptacyjne. Musimy być innowacyjni, prawda, w naszym zachowaniu, żeby umieć odnajdywać się w trudnej sytuacji. I kończąc to krótkie wystąpienie, tak żeby ono nie było dla Państwa nudne, zachęcam Państwa do krótkich refleksji, do tego, żeby dokonywać refleksji tego, co czytamy, co słyszymy, co spostrzegamy. Ja tutaj znalazłam kilka mądrości y, y, mieszkańców stumilowego lasu, które mam wrażenie, że mogą przyczynić się do pogłębienia tematu y, i próbie jak gdyby zweryfikowania swojej sytuacji w sytuacji samotności i izolacji. Pierwsza wypowiedź, wypowiedź Krzysia. Jesteś znacznie odważniejszy niż sądzisz, silniejszy niż ci się wydaje i mądrzejszy niż przypuszczasz. Myśl o sobie pozytywnie, lepiej.
Nie da się zmienić tego, co nieuniknione. Czasami trzeba płynąć z nurtem, kłapouchy. No czasami trzeba zaakceptować trudną sytuację i umieć po prostu się w niej odnaleźć. I ciekawe jest to, co mówi prosiaczek. Zawsze warto p, p, próbować, a zatem będziemy z Państwem próbować. Do zobaczenia.